Organizacja wydarzeń i eventów to sztuka wymagająca dbałości o każdy szczegół. Jednym z bardzo ważnych elementów jest oprawa wizualna. Logotypy, kolory, typografia, fotografie, układy kompozycyjne oraz inne elementy graficzne budują właściwy wizerunek w oczach odbiorców. Dobrze zaprojektowana oprawa graficzna zwiększa rozpoznawalność marki, wzmacnia jej tożsamość oraz wpływa na pozytywny odbiór wizualny i emocjonalny wśród klientów.
Najważniejszą rzeczą to jest zrobić coś takiego, co w zalewie tego wszystkiego, co pojawia Ci się dookoła, zmusiło Cię do tego, żeby na to spojrzeć. A to jest trudne.
Mirek Górzyński projektowaniem graficznym zajmuje się już kilkanaście lat i choć nie jest plastykiem z wykształcenia, to właśnie swojej pasji poświęcił swoje zawodowe życie.
Ja jestem fizykiem. Studiowałem fizykę na Wydziale U N O w Toruniu i ten, ten proces to jest moja taka prywatna nauka, czyli śledzenie rynku, interesowanie się projektowaniem, czytaniem dużo w internecie, samorozwojem i, i tak dalej, więc taki upór trochę, bo chciałem, chciałem pójść na projektowanie, ale los zmienił coś, pokierował mnie w innym kierunku, ale nigdy z tego nie zrezygnowałem i mimo wykształcenia stwierdziłem, że nie, nie chcę tego robić. Chcę być projektantem.
Połączenie dwóch odrębnych światów, w którym w jednym rządzi pieniądz, a w drugim walory artystyczne, okazało się trudne, ale nie niemożliwe.
Ciężko jest pogodzić biznes ze sztuką, tak, albo, albo we własną taką potrzebą artystyczną, bo biznes stawia gdzie indziej akcenty i czasami trzeba ugryźć się w język albo ugryźć się w myszkę i zrobić coś tak, jak chce klient, a nie jak sobie wydaje ci się, że, że jest. No i myślę, że to czasami jest trudne, ale po tylu latach to już jakby już trochę czuję wewnętrznie, gdzie mogę sobie na co pozwolić.
Ważnym momentem tworzenia oprawy wizualnej jest spotkanie z klientem.
Fajnie jest się spotkać na początku, przed w ogóle projektowaniem z klientem i trochę sobie pogadać, nawet to o czymkolwiek, żeby spróbować znaleźć jakiś wspólny punkt styku i, i, i znaleźć jakiś pomysł. I no, to takie spotkania są ważne. Myślę, że to jest, to jest bardzo istotne. Albo wybadać klienta, co lubi, kim jest, jakim jest człowiekiem, bo potem fajnie jest, dużo łatwiej się projektuje.
Gro działalności, która wychodzi spod myszki Mirka Górzyńskiego, to znane szerokiej publiczności plakaty zapraszające na znane i lubiane festiwale i koncerty. Jednym z najbliższych będzie Festiwal Nada. Podobnie jest z plakatami, które projektuje Jarosław Pawlicki z firmy Pneuma. Jego konikiem jest łączenie grafiki z muzyką.
Muzyka i grafika mają swój rytm i często daje się te rzeczy po prostu ze sobą zestawić i, i stąd też wzięły się próby na początku takie bardziej nieśmiałe łączenia muzyki i grafiki, ale potem gdzieś na jakimś etapie już było tego coraz więcej.
Z czasem pasja graficzna poprzedzona kierunkowym wykształceniem przerodziła się we własny biznes.
Pracowałem wcześniej na etacie, ale to było szesnaście lat temu i w przypadku, kiedy jesteś projektantem graficznym i masz wrażenie, że możesz coś jakby od siebie dołożyć do, do danego projektu, to w zasadzie prędzej czy później może się okazać, że będziesz musiał sam sobie założyć działalność gospodarczą, sam ją prowadzić, samemu pełnić jakby funkcję dyrektora artystycznego i oczywiście ustalać te rzeczy wszystkie wraz ze swoimi projektami. Także potrzeba i chęć pracy bardziej indywidualnej od siebie. To, to był, to był punkt wyjścia, dla którego założyłem działalność gospodarczą.
Jarek w swojej pracy łączy różne techniki graficzne, zarówno komputerowe, jak i analogowe. Jego konikiem jest sitodruk.
Myślę, że takie łączenie rzeczy wykonanych ręcznie, analogowo, z obróbką w komputerze pozwala zachować taką indywidualność i odrębność tego projektu, żeby był on czymś no, takim niepowtarzalnym bardziej.
Co ważne, w obu przypadkach realizacja zleceń komercyjnych nie przeszkodziła w realizacji własnej pasji.
Z czasem oczywiście pojawiła się możliwość tego, żeby część czasu zadysponować właśnie do robienia tej części takiej artystycznej, takiej, która, która gdzieś siedzi głębiej we mnie i, i w ten sposób łączyć właśnie te, te rzeczy ze sobą.
Tworzę plakaty, a głównie e, jako wentyl, żeby o, o, trochę odpocząć od projektowania komercyjnego. E, Stwierdziłem, że można spróbować e, jakoś zmonetyzować to i też miałem taki oddźwięk od, od znajomych, że w sumie czemu nie. E, I prowadzę taką galerię internetową z plakatami swoimi oraz moich przyjaciół, w której można kupić moje prace, które sam tutaj w studio na tej maszynie drukuję.
Połączenie pasji i biznesu to ogromny wysiłek, ale może właśnie te nieograniczone pokłady kreatywności pomagają wypracować złoty środek.